W tym nagraniu przygotowałem dla Ciebie instrukcję obsługi portfela kryptowalutowego Atomic Wallet. Pokażę Ci, jak przelać kryptowaluty na ten portfel oraz z tego portfela na zewnętrzny adres. Pokażę Ci, jak zamieniać kryptowaluty na tym portfelu oraz jak stejkować posiadane na nim kryptowaluty. Cześć, witam Cię na kanale Krypto Podróże. Ja nazywam się Dominik i w tym nagraniu pokażę Ci, jak używać portfel kryptowalutowy Atomic Wallet. Jeżeli jesteś na moim kanale po raz pierwszy, rozmawiamy tutaj o kryptowalutach, o pieniądzach, o podróżach, więc jeżeli interesują Cię te tematy, zachęcam Cię do kliknięcia subskrypcji oraz dzwoneczka, tak aby nie opuścić kolejnych nagrań w przyszłości. I z tego miejsca chciałbym Ci przypomnieć, pamiętaj, ja nie jestem doradcą finansowym, a wszystko, co usłyszysz w tym nagraniu, ma jedynie charakter informacyjno-edukacyjny. I jeżeli się z tym zgadzasz, zostaw proszę łapkę w górę i lecimy z tematem. Atomic Wallet jest zabezpieczonym, zdecentralizowanym oraz anonimowym portfelem kryptowalutowym. Oznacza to, że posiadamy klucze prywatne swoich kryptowalut, które nigdy nie opuszczają naszego portfela, nikt oprócz nas nie ma do nich dostępu, a jeżeli chodzi o anonimowość, nie ma również potrzeby weryfikacji naszych danych osobowych. Natomiast jeżeli nie wiecie, co to są klucze prywatne, klucze publiczne, pokazałem to w jednym z moich filmów na kanale. Znajduje się on teraz w górnym prawym rogu, możecie sobie zawsze do niego wrócić i odświeżyć wiedzę. Na tym portfelu możemy przechowywać Bitcoin, Ethereum, Ripple, Litecoin i ponad trzysta innych tokenów oraz kryptowalut. Całą dostępną listę kryptowalut, które możemy trzymać na tym portfelu, możecie oczywiście znaleźć na ich stronie internetowej. Podlinkuję Wam tą stronę w opisie tego nagrania. Zobaczcie, jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. Na tym portfelu oprócz przechowywania naszych kryptowalut możemy również kupować, zamieniać oraz stejkować kryptowaluty. Atomic Wallet jest gorącym portfelem, który możemy pobrać zarówno na telefon, jak i na komputer. Jeżeli chodzi o komputer, zobaczcie, takie systemy mamy dostępne, między innymi Windows oraz Mac. Jeżeli chodzi o telefon, możemy tą aplikację pobrać zarówno z Google Play, App Store, jak i Android. Na tym portfelu możemy zamienić ponad sześćdziesiąt par kryptowalutowych anonimowo. Dodatkowo możemy otrzymać cashback jeden procent za taką zamianę. Portfel ten również umożliwia nam stejkowanie kryptowalut. Osoby, które subskrybują mój kanał od dłuższego czasu, wiedzą już, że pokazywałem na kanale, jak można stejkować kryptowaluty na przykład na giełdzie Binance. Jeżeli tego nie widzieliście, zostawię Wam link do filmu w górnym prawym rogu. Natomiast musisz pamiętać o tym, że bezpieczniej jest trzymać kryptowaluty na własnym portfelu i za chwilę pokażę Ci, jak to można robić właśnie na portfelu Atomic Wallet. I na koniec, zanim przejdziemy do portfela i omówimy wszystkie jego najważniejsze funkcje, chciałbym Ci powiedzieć jako ciekawostkę, że każda osoba, która zainstalowała sobie taki portfel, mogła ubiegać się o airdrop tokenów Atomic Wallet. Aby otrzymać taki airdrop, wystarczyło zainstalować sobie portfel, zweryfikować naszego maila, dostawaliśmy wówczas link do polecania, mogliśmy również polecać ten portfel innym osobom, no i każda osoba, która zarejestrowała sobie takie konto, taki portfel dostawała dziesięć tych tokenów, no i oczywiście pięć tokenów dodatkowo za każdą osobę, która założyła portfel. W tym momencie ta opcja jest nieaktywna. Jeżeli w przyszłości zostanie aktywowana ponownie, dam Wam oczywiście o tym znać. No i taki kod umieszczę pod tym nagraniem, abyście mogli zarejestrować sobie taki portfel i otrzymać dziesięć tokenów. A jeżeli chodzi o cenę tego tokena Atomic Wallet Coin, na dzisiaj to jest dolar dwadzieścia pięć, najwyższa cena w historii było to ponad dwa dolary, a więc jak widzicie w grę wchodzi otrzymanie od dziesięciu do nawet dwudziestu dolarów, więc jeżeli taka informacja się pojawi, dam Wam oczywiście znać, że można ubiegać się o te tokeny. Pobierzmy sobie zatem portfel, na głównej stronie klikamy w tym miejscu, następnie wybieramy system operacyjny, który używamy w naszym komputerze, ja kliknę Mac, otwieramy pobrany plik i tutaj będziemy mieć dwie opcje: Create Wallet, jeżeli chcemy utworzyć nowy portfel, lub klikamy Restore from Backup. Tą opcję używamy oczywiście, jeżeli wcześniej już mieliśmy założony portfel i posiadamy słowa odzyskiwania, tak zwane seeds. Natomiast ja Wam pokażę, jak założyć nowy portfel. Klikamy Create Wallet, wprowadzamy hasło. Pamiętajcie, duże, małe litery, znaki szczególne, cyfry, tak aby to hasło było trudne. Powtarzamy hasło i klikamy Set Password. I teraz bardzo ważna kwestia, chciałbym, żebyście się skupili i zwrócili na to szczególną uwagę. Pojawiło się tutaj dwanaście słów, o których mówiłem poprzednio. Są to słowa, dzięki którym możemy odzyskać dostęp do naszego portfela. Tak, jeżeli przykładowo zniszczy nam się komputer, ktoś nam ten komputer ukradnie, my zawsze posiadając takie słowa możemy odzyskać dostęp do naszego portfela. I teraz bardzo ważne, broń Boże, nikomu tych słów nie pokazujcie, nie zapisujcie ich na komputerze z dostępem do internetu. Najlepiej zrobić to na jakiejś kartce papieru, może na pendrive, który używacie tylko i wyłącznie do takich celów, ale pamiętajcie, taki pendrive podłączamy do komputera, który nie jest podłączony do internetu. Chodzi tutaj o to, aby ograniczyć maksymalnie ryzyko, że takie słowa wpadną w niepowołane ręce. Oczywiście ten portfel jest stworzony tylko i wyłącznie na potrzeby tego filmu, a więc ja tego portfela używał nie będę, więc się nie musicie martwić, że Wam pokazałem te słowa. Jeżeli mamy takie słowa zapisane, klikamy Open Wallet. I tak wygląda dashboard portfela Atomic Wallet. W górnym lewym rogu znajduje się saldo naszego portfela, możemy zmienić walutę. U mnie podane jest to w U S D T, Wy możecie sobie zmienić przykładowo na P L N lub inną, którą używacie na co dzień. Na środku ekranu wyświetlają się wszystkie dostępne kryptowaluty, jest ich naprawdę sporo, tak jak mówiłem, ponad trzysta. I jeżeli chcecie wyszukać jakiś coin, wpisujemy w tym miejscu przykładowo Bitcoin. Wyskoczy nam rezultat i mamy tutaj nazwę tego tokena lub kryptowaluty, balans, czyli ile posiadamy tej kryptowaluty na portfelu, jej wartość w dolarach lub w innej walucie, którą wybraliśmy, cenę tego tokena lub kryptowaluty, zmianę w przeciągu ostatnich dwudziestu czterech godzinach, ile procent całego portfela stanowi właśnie ta kryptowaluta, market cap tej kryptowaluty oraz wykres z ostatnich siedmiu dni. I możemy sobie kliknąć wybraną kryptowalutę, przykładowo Bitcoin. Wyświetli nam się taka strona, gdzie mamy podaną kryptowalutę, jej ilość oraz wartość w wybranej walucie fiat. I teraz jeżeli chcemy przesłać daną kryptowalutę na ten portfel, musimy kliknąć Receive i to jest adres, na który należy przelać daną kryptowalutę, przykładowo z giełdy. Za chwilę Wam pokażę, jak to zrobić. I jeżeli chcemy wysłać daną kryptowalutę na zewnętrzny portfel lub przykładowo na giełdę, klikamy Send.
I za chwilę również pokażę Wam, jak to zrobić krok po kroku. Mamy tutaj również wykres danej kryptowaluty, jak kształtowała się jej cena. Możemy sobie zmienić interwał czasowy na dwadzieścia cztery godziny, tydzień, miesiąc, dowolnie. Są tutaj również transakcje, wszystkie, które zrobiliśmy do tej pory na naszym portfelu. Przelejmy sobie teraz dla przykładu jedną wybraną kryptowalutę, przykładowo Tezos. Klikamy Receive, kopiujemy sobie ten adres i załóżmy, że zakupiliśmy sobie kryptowalutę Tezos na giełdzie Binance. Jeżeli nie macie jeszcze konta na giełdzie Binance, zachęcam Was do skorzystania z linku, który znajduje się pod tym nagraniem, ponieważ przygotowałem dla Was zniżkę dziesięć procent na korzystanie właśnie z tej giełdy, a więc będziecie mieli o te dziesięć procent tańsze opłaty na tej giełdzie. Klikamy sobie Wallet, Fiat and Spot, szukamy tej kryptowaluty, klikamy Withdraw, w tej kolumnie wprowadzamy skopiowany adres. Adres portfela automatycznie zostaje dopasowany do tej sieci w przypadku tej kryptowaluty. W tym miejscu wpisujemy ilość, jaką chcemy wysłać lub klikamy Max, a następnie klikamy Wypłata. I teraz musimy poczekać, aż ta kryptowaluta dojdzie na nasz portfel. W zależności od tego, jaki to token, jaki to coin, może to potrwać od kilku do kilkunastu minut. Teraz pokażę Wam, jak wysłać z tego portfela na zewnętrzny adres daną kryptowalutę. Klikamy sobie Send. W tym miejscu podajemy adres, na który chcemy przelać daną kryptowalutę. W tym celu przechodzimy ponownie na giełdę. Klikamy Wallet, Fiat and Spot. W tym miejscu wpisujemy daną kryptowalutę. Wyskoczy nam nazwa tej kryptowaluty, klikamy Deposit. I jeżeli robimy to po raz pierwszy w przypadku kryptowaluty Tezos, musimy sobie taki adres wygenerować. Klikamy Get Address i zobaczcie, został wygenerowany adres, to jest ten od T do Q. Oczywiście w Waszym przypadku będzie wyglądał on zupełnie inaczej. Kopiujemy sobie ten adres, klikając w tym miejscu i zobaczcie, jest tutaj również podany średni czas oczekiwania na tą kryptowalutę. W tym przypadku jest to dwadzieścia osiem minut. Wróćmy na portfel. W tym miejscu wklejamy skopiowany adres. Podajemy ilość, jaką chcemy wypłacić, przykładowo dziesięć. W tym miejscu pokazana jest dostępna ilość tej kryptowaluty na naszym portfelu. Możemy sobie oczywiście tutaj kliknąć, wówczas możemy wypłacić całość właśnie takim jednym kliknięciem. No i oczywiście podane jest fee, czyli opłata za taki przelew. W tym momencie wynosi ona troszkę ponad jeden cent. I jeżeli wszystko się zgadza, zarówno adres, ilość, którą chcemy wysłać oraz zgadzamy się z wielkością opłaty, tak, wówczas klikamy Send. Zobaczcie, kilka minut temu robiliśmy ten przelew i już znajduje się na moim portfelu dwanaście sztuk, e, X T Z. Kolejną zakładką na portfelu jest to opcja Exchange. Kliknijmy sobie w tym miejscu i tutaj mamy opcję wymiany tokenów, tak? Czyli przykładowo klikamy sobie w tym miejscu, szukamy kryptowalutę, którą chcemy zamienić, przykładowo Tezos. Pokazuje nam balans, jaki mamy na naszym portfelu i w tym miejscu wybieramy token, kryptowalutę, na którą chcemy zamienić Tezos, przykładowo U S D T. I tutaj mamy podane wszystkie najważniejsze informacje, jeżeli chodzi o tą zamianę. Mamy podaną wartość jednego X T Z, po której zostanie, e, dokonana zamiana. Możemy sobie porównać tą cenę z ceną przykładowo na giełdzie Binance, tak? Czy jest atrakcyjna w porównaniu do portfela Atomic Wallet. No i oczywiście opłatę fee, w tym przypadku jest to około jednego centa, czyli bardzo, bardzo mało, ale dodatkowo dostajemy jeszcze reward, czyli to, co, o czym mówiłem na początku tego nagrania. W tym przypadku będzie to zero przecinek zero dziewięć siedem tokena Atomic Wallet Coin.
Oczywiście ten procent możemy sobie również zwiększyć, ale o tym opowiem za chwilę. Kolejna zakładka jest to opcja Buy Crypto i w opcji tej mamy możliwość zakupić sobie kryptowaluty za pomocą karty Visa lub też Mastercard. Minimalna kwota, za którą możemy zakupić kryptowaluty używając tej opcji, jest to w tym momencie dziesięć dolarów, a średni czas oczekiwania od dziesięciu do trzydziestu minut. Natomiast chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na wysokość opłaty transakcyjnej. W tym przypadku jest to pięć procent, czyli bardzo dużo, tak? Jeżeli chcecie zakupić kryptowalutę za dwieście dolarów, zapłacicie aż dziesięć dolarów opłaty transakcyjnej. W tym przypadku jest to mało opłacalne. Proponuję Wam używać przykładowo giełdy Binance, tam jest taniej, a najlepiej robić to za pomocą przelewu bankowego, wówczas nie ma żadnej dodatkowej opłaty fee, przynajmniej na giełdzie Binance. Jeżeli z jakichś względów decydujecie się na używanie tej opcji, no to muszę Wam powiedzieć, że tutaj również dostajemy nagrodę jeden procent wielkości danej transakcji. W tym przypadku dostalibyśmy zero przecinek trzydzieści pięć Atomic Wallet coinów, kupując kryptowalutę za dwieście dolarów. Jeżeli chcemy sprawdzić historię naszych transakcji, oczywiście klikamy w tym miejscu. Kolejna zakładka jest to opcja History, czyli tutaj możemy sprawdzić wszystkie nasze transakcje na tym portfelu. I jeżeli będzie takich transakcji bardzo dużo na tym portfelu, możemy wyszukać sobie daną kryptowalutę, dany token, wpisując ją w tym miejscu. Kolejna zakładka, kolejna opcja na portfelu jest to staking. I tutaj mamy różne kryptowaluty do wyboru, które możemy stakeować, posiadając je na naszym portfelu Atomic Wallet, czyli po prostu możemy zapewnić sobie dochód pasywny od naszych kryptowalut. Dajmy na to, że posiadamy kryptowalutę Tezos. Pokażę Ci na tym przykładzie. Klikamy sobie tą kryptowalutę i w tym miejscu mamy podaną nazwę naszej kryptowaluty, procent, na jaki możemy liczyć w skali roku, od czterech do siedmiu w tym przypadku, ilość tokenów, jaką już stejkujemy na tym portfelu, no i procent, jaki dostaliśmy za wybrany walidator, bo za chwilę Wam pokażę, że mamy do wyboru bardzo dużą ilość. W tym celu klikamy Choose Baker i zobaczcie, wyświetliła nam się bardzo duża ilość walidatorów, do których możemy dołączyć i zacząć stakeować. Wybierzcie oczywiście ten, który daje Wam największy procent, wyszukujemy go w ten sposób, klikając Reward. I w tym przypadku największy procent daje nam Bake T Z pięć przecinek osiemdziesiąt trzy procent oraz P O S Dog również pięć przecinek osiemdziesiąt trzy procent. Ja wybiorę ten drugi, klikam sobie w tym miejscu, ta opcja nam się wyświetla i klikamy Stake. Musimy podać hasło naszego portfela i potwierdzić Confirm. I wyświetlił nam się komunikat, sukcesem zakończyła się ta transakcja, stake'ujemy dwadzieścia przecinek sześćdziesiąt dziewięć dziewięć Tezosa. Podany jest również hash naszej transakcji. No i klikając w tym miejscu możemy powrócić do poprzedniej opcji. I tak samo robimy z każdą kolejną kryptowalutą. Pamiętajcie, że niektóre z nich, e, mają opcję Unstake i musimy kliknąć Unstake, jeżeli daną kryptowalutę będziemy chcieli przykładowo z tego portfela wybrać, a mamy ją wrzuconą do stakingu. Musicie o tym pamiętać, żeby się później nie zdziwić, e, że nie możemy wypłacić naszej kryptowaluty. Jeżeli stake'ujecie, zawsze należy kliknąć Unstake, zanim będziemy taką kryptowalutę chcieli wypłacić.
Zresztą wszystkie informacje wyświetlają nam się tutaj w tym miejscu, ile mamy tokenów, ile stake'ujemy oraz total balance, wszystko w jednym miejscu. Pamiętajcie również o tym, że opcję staking mamy również na giełdzie Binance, więc jeżeli macie tutaj jakieś swoje tokeny, możecie sobie kliknąć Finance, Binance Earn, wyszukać daną kryptowalutę, przykładowo Tezos i zobaczcie, mamy tutaj podany procent, na jaki możemy liczyć. Na trzydzieści dni, jeżeli zamrozimy sobie Tezosa, dostajemy sześć przecinek siedemdziesiąt cztery procent, czyli troszeczkę więcej niż to było w przypadku portfela Atomic Wallet. Natomiast wiąże się to z większym ryzykiem, ponieważ trzymanie kryptowalut na giełdzie takie ryzyko ze sobą niesie. Natomiast jeżeli trzymacie tutaj kryptowaluty, możecie oczywiście taki staking sobie uruchomić, niech ta kryptowaluta dla Was pracuje. Klikamy w tym celu stake i zobaczcie, wyświetla nam się opcja na trzydzieści dni, na sześćdziesiąt dni oraz na dziewięćdziesiąt dni. Są tutaj większe procenty, bo aż dziesięć. Natomiast w tym momencie ta pula jest wysprzedana, więc wracam do opcji trzydzieści dni, klikam max. Zapoznajemy się z wszystkimi informacjami, które są tutaj podane, zaznaczamy zgody, jeżeli się z nimi zgadzamy. Przypominam jednocześnie, że jest tutaj podane minimum, w tym przypadku jest to pięćdziesiąt Tezos i maksimum pięćdziesiąt tysięcy Tezos. Jeżeli wszystko się zgadza, klikamy Confirm. I od tego momentu przez trzydzieści dni ta kryptowaluta zaczyna dla nas pracować. Natomiast więcej o tym mówiłem w filmie, w nagraniu, który widzisz teraz w górnym prawym rogu, możesz sobie zawsze do niego wrócić. Dalej mamy opcję Settings i tutaj mamy opcję Membership. Jeżeli zakupimy sobie określoną ilość tokenów, będziemy dostać odpowiednio wyższy procent za używanie różnych opcji na tym portfelu, co mówiłem Wam poprzednio. I tutaj jest również podana informacja, że każdy, kto użyje opcji Exchange, dostanie jednorazowo gratis pięć tokenów Atomic Wallet Coin, czyli trochę ponad siedem dolarów. Dalej mamy opcję Buy Atomic Wallet Coin i możemy to zrobić za pomocą tokenów B N B, jeżeli posiadamy je na portfelu Atomic Wallet i dokonać takiego zakupu. Dalej mamy Security, możemy zmienić nasze hasło. W tym celu będziemy potrzebować dwanaście słów, które sobie zapisaliśmy poprzednio. Podajemy stare hasło, nowe, no i te dwanaście słów wklejamy w tym miejscu i klikamy Change Password. Klikamy Private Key, wpisujemy nasze hasło i klikamy Show Private Key. I tutaj macie u samej góry jeszcze raz powtórzone te dwanaście słów, które zapisaliśmy poprzednio w czasie zakładania tego portfela. Możemy zawsze sobie do tego wrócić, ale również znajduje się tutaj klucze prywatne każdej poszczególnej kryptowaluty, tak? Więc jeżeli przykładowo macie na tym portfelu mm, jakieś kryptowaluty, przykładowo Cardano, możecie sobie pobrać klucz prywatny takiej kryptowaluty i zapisać go w bezpiecznym miejscu. I nawet jeżeli przykładowo Atomic Wallet zniknąłby z internetu, to wy, mając taki klucz prywatny, możecie sobie to Cardano zawsze odzyskać. I zobaczcie, przy każdej kryptowalucie mamy podany taki klucz publiczny, jak i prywatny. Ostatnią opcją jest to opcja Support.
Jeżeli mamy jakikolwiek problem z portfelem, możemy się bezpośrednio połączyć z supportem, używając czatu, e-maila lub posiłkując się nagraniami wideo. Są tutaj również podane social media, oficjalne social media tego portfela. Także to tyle w tym nagraniu. Mam nadzieję, że nagranie było pomocne, że dowiedzieliście się z niego czegoś nowego. Dziękuję Wam wszystkim za łapki w górę, za komentarze, za subskrypcje, bo dzięki temu mój kanał rozwija się jeszcze szybciej. A my widzimy się już w kolejnym nagraniu na kanale. Trzymajcie się. Hej!